Mój pomysł na pranka będzie związany z telefonem i będzie to coś naprawdę prostego i łatwego w wykonaniu. Możecie go przeprowadzić zarówno w pracy, w domu, czy nawet w szkole. Musicie zacząć od kilku zmian w ustawieniach telefonu, czyli w opcjach wyświetlacza zmieniacie czas wygaszenia ekranu oraz dezaktywujecie obrót ekranu. Następnie przed wykonaniem dowcipu robicie screen pulpitu w momencie ładowania telefonu i otwieracie zrobione zdjęcie. Pokazując ten trik, pamiętajcie, że jednym przyciskiem możecie wyjść z galerii, jednocześnie odłączając ładowanie. Dzięki temu pokażecie, że telefon przestał się ładować. A to, do czego podłączycie ładowarkę, zależy już totalnie od waszej kreatywności. No dobra, ale teraz chyba czas sprawdzić, jak to wygląda w praktyce. Panie Litwin, czy ty pamiętasz, jak Primoż robił ładowanie z ziemniaka?
Pamiętam.
Pamiętasz, że działało?
No działało, działa dalej. No co ty p***lisz? Znaczy, weź włącz jeszcze raz.
Czekaj, czekaj.
Tylko na oliwki, czy na coś jeszcze działa?
Czy... Ja testowałem z oliwkami, nie?
Ty, no masakra. Ty.
Działa, ale jest takie słabe ładowanie, czaisz to?
Ty no zarąbiste.
No. Żeby nie było, że tam jest, nie wiem, kurde, nie wiem, prąd, tam jest bateria, coś.
Czy one się nie psują od tego ładowania? Może ziemniak się psuje.
Nie wiem, no wczoraj to testowałem, no nie mam pojęcia, no. Patrz teraz.
No, szczerze, kurde.
Pamiętasz te baterie, te kwadratowe, co się brało, ten?
No, pamiętam.
Mniej więcej takie uczucie jest.
Dawaj, pokaż.
No to weź sobie. No ale to ty no, na pół sekundy, to nawet jak włączysz do prądu, to...
Nie działa. No i no nie działa, no.
<laughs> Stefan, patrz, patrz teraz, nie? Włączam tutaj. Co my tu mamy? <laughs> It's a galeria! It's screenshot, bitch!